Świat zwierząt to nie cisza. To głos, którego często nie chcemy słyszeć. Witajcie zatem w miejscu, gdzie ten głos staje się wyraźny. Witajcie w Radioactivedog, podcaście o prawach zwierząt.
Czołem Psubraty, czołem Psusiostry. Dziś chciałabym zaprosić Was do rozmowy o czymś, o czym wcale tak naprawdę nie jest w sposób prosty mówić, a mianowicie o godności zwierząt. Nie o empatii, nie o miłości, o godności. O czymś znacznie głębszym. O pojęciu, które w świecie ludzi oznacza wartość absolutnie niepodważalną, niezależną od siły, niezależną od pochodzenia, niezależną od przydatności. Ale w świecie zwierząt niemal nieobecną kategorię etyczną i prawną. I myślę sobie, że Światowy Dzień Godności, obchodzony głównie w kontekście ludzkim, jest dobrym pretekstem, by zadać przynajmniej kilka niewygodnych pytań w kontekście zwierząt. I takie też dzisiaj zadam. W antropologii filozoficznej mówi się często o godności osoby. Czy to pojęcie można rozciągnąć poza gatunek ludzki? W jaki sposób szacunek dla życia, autonomii może dotyczyć także zwierząt? Gdy wpiszecie w najbardziej znaną wyszukiwarkę świata dwa wyrazy, godność, pojęcie, w wynikach wyszukiwania przewijać się będzie wyłącznie połączenie godności z człowiekiem. Czy to nie daje do myślenia? Daje. W przestrzeni, czy to publicznej, czy prawnej, pojęcie godności jest zarezerwowane niemal wyłącznie dla gatunku ludzkiego. Filozofia, prawo, etyka. Wszystkie te dyscypliny przez wieki budowały obraz godności jako czegoś, co przynależy jedynie istocie rozumnej, zdolnej do refleksji moralnej. Zauważcie w ogóle, że od Kanta po współczesne konstytucje europejskie godność człowieka traktowana jest jako wartość niezbywalna, przyrodzona i nienaruszalna. Zwierzęta, nawet jeśli uznane za istoty żyjące, jak ma to miejsce chociażby w przypadku ustawy o ochronie zwierząt, nigdy nie zostały objęte tą kategorią. W ustawie o ochronie zwierząt nie ma słowa godność.
Na pewno o samej ustawie będę mówiła szerzej przy okazji kolejnych odcinków naszego podcastu. Natomiast już teraz chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że w żadnym miejscu ustawy nie występuje pojęcie godność. Ustawa mówi o poszanowaniu, jasne, ale nie precyzuje, co ono obejmuje. Prawo teoretycznie chroni zwierzę przed cierpieniem, ale nie przed upokorzeniem. Nie mówi na przykład, że ciało zwierzęcia należy traktować z szacunkiem. Nie uznaje, że zwierzę ma wartość wewnętrzną niezależną od jego użyteczności. Czy ten językowy brak jest przypadkowy? Myślę, że nieobecność pojęcia godności w kontekście zwierząt, i czy to w słownikach, czy w ustawach, nie wynika z braku potrzeby jego istnienia, ale z takiego założenia, że tylko człowiek może być jej podmiotem. Tyle tylko, że ta nieobecność pojęcia godności ma bardzo realne skutki. Bo zauważcie, jeśli godność jest wyłącznie ludzka, to wszystko, co nieludzkie, może być środkiem do celu. I tak zwierzęta, choć czujące, stają się elementem łańcucha produkcji, materiałem do doświadczeń, atrakcją turystyczną, częścią widowiska. Nie mają prawa do upokorzenia, bo w systemie, który nie przyznaje im godności, nie mogą być upokorzone w sensie prawnym. Tymczasem to założenie coraz mocniej gryzie się z wynikami współczesnych badań, czy to neurologicznych, czy behawioralnych, które przecież coraz częściej potwierdzają, że zwierzęta czują, odczuwają, reagują na stres, ból, cierpienie. Na myśl teraz w ogóle przychodzi mi deklaracja z Cambridge w sprawie świadomości zwierząt. Ta deklaracja została ogłoszona już w 2012 roku. I dokument został podpisany przez grupę czołowych neurobiologów, neurofizjologów, kognitywistów. Co ciekawe, ta deklaracja została podpisana w obecności Stephena Hawkinga. I co jest takie przełomowe w tym dokumencie? Ano, celem było takie podsumowanie stanu badań nad świadomością u zwierząt i publiczne uznanie faktu, że ta świadomość nie jest unikalna dla człowieka. I ta deklaracja stwierdza, że świadomość obejmuje nie tylko poznanie, ale też strach, radość, frustrację. Tym samym deklaracja podważa dawne przekonanie, że zwierzęta działają wyłącznie instynktownie, pokazując, że ich zachowania no właśnie mają również taki komponent emocjonalny i świadomy.
Ponadto przełomowe w tej deklaracji było również to, że po raz pierwszy dokument naukowy o globalnym zasięgu uznał, że świadomość występuje także poza kręgowcami. No tutaj ośmiornice stały się przykładem złożonych zachowań, które nie wynikają z prostych odruchów, ale właśnie z procesów poznawczych i emocjonalnych. Zresztą o ośmiornicach możecie poczytać również na łamach naszego bloga i w ogóle zachęcam Was do lektury tego wpisu. Ale wracając jeszcze do badań, które potwierdzają, że zwierzęta czują, odczuwają, reagują na stres czy cierpienie. Mamy tu również raporty EFSA, tak, czyli Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, które to analizują neurobiologiczne przesłanki, według których ryby wykazują zdolności odczuwania bólu, stresu, cierpienia. Z kolei badania Loren Marino pokazują, że świnie wykazują złożoność poznawczą, pamięć epizodyczną, cechy indywidualne, emocjonalność, co stawia je w perspektywie gatunków o cechach porównywalnych do świadomości właśnie w ujęciu behawioralnym. Uznanie wyników tych badań to tak naprawdę uznanie, że zwierzę nie jest maszyną, lecz istnieje wewnętrznie. W tym sensie przyznanie godności zwierzęciu staje się uznaniem, że jego życie nie jest wyłącznie zasobem dla ludzi. Gdy zwierzę staje się, kolokwialnie mówiąc, maszyną produkcyjną bądź produktem, mlekiem, mięsem, wełną, jajkiem, grozi mu odebranie godności, tak? Bo traktujemy je jako surowiec, nie jako istotę. I tu pojawia się kolejne niewygodne pytanie. Czy możemy w ogóle utrzymać model gospodarki zwierzęcej i jednocześnie bronić godności? Ba, czy rolnictwo może być w ogóle moralne? Czy są granice, których żadna pragmatyka nie powinna przekraczać? W świecie hodowli przemysłowej zwierzę przestaje być jednostką. Jest sztuką inwentarza, wpisem w rejestrze, numerem, wartością w kilogramach. No i teraz, czy można mówić o godnym życiu, gdy jego początek i koniec wyznacza wycena ekonomiczna?
Zacznijmy od najbardziej masowego przykładu. Brojlery. Skala hodowli brojlerów w Polsce jest ogromna. Realnie w zasadzie można mówić o setkach milionów sztuk rocznie. Choć tak de facto precyzyjna liczba hodowlanych sztuk w każdym roku bywa bardzo trudna do zweryfikowania. Hodowla trwa zaledwie 5 do 7 tygodni. W tym czasie ptak zwiększa masę ciała nawet 60-krotnie. Efekt? Złamane nogi, zniekształcone stawy, uszkodzenia mięśni, zaburzenia serca, zaburzenia oddechu. Z różnych badań czy raportów naukowych wynika, że ogromny odsetek brojlerów cierpi na deformację. Nie jest w stanie chodzić, a w ogóle część z nich umiera przed ubojem. Kolejnym przykładem są krowy mleczne. Zapładnianie sztucznie, często zaraz po porodzie, by utrzymać laktację, cielęta odbierane po kilkunastu godzinach, ciała krów wyeksploatowane. Po kilku latach trafiają do ubojni, a ich produkcyjny okres się kończy. Świnie? Samice, które rodzą w metalowych klatkach, gdzie nie mogą się obrócić. Zamknięte w tak zwanych kojcach porodowych, w których, umówmy się, macierzyństwo sprowadza się do funkcji biologicznej. Świnie nie mogą nawet podejść do swoich młodych, bo oddziela je metalowa bariera. I mówienie, że zwierzęta są wyeksploatowane zdrowotnie, to nie jest opinia jednostki. To opis typowej praktyki i co więcej, jej udokumentowanych konsekwencji zdrowotnych. A zatem baza naukowa swoje, a tymczasem śledztwa organizacji ujawniają skalę i powszechność problemu. Zresztą z hodowlą przemysłową nierozerwalnie wiąże się przecież kwestia transportu zwierząt. Przepisy unijne nakazują, by transport nie przekraczał określonych godzin, by zapewniano wentylację, wodę, przerwy. No ale praktyka wygląda inaczej. Badania i kontrole wskazują, że transporty trwają po kilkadziesiąt godzin w przepełnionych, gorących ciężarówkach. Zwierzęta stoją we własnych odchodach, bez wody, w stresie. Niektóre umierają jeszcze przed dotarciem do ubojni. W samych ubojniach, mimo przepisów, dochodzi do dramatycznych błędów i zaniedbań. To nie są incydenty, to jest codzienność.
Gdy kończy się transport, kończy się też jeden rozdział historii zwierzęcia, przemysłowy, ale w innych miejscach, w laboratoriach, zaczyna się rozdział naukowy oparty na tej samej logice. Nauka i przemysł może i różnią się narzędziami, no ale nie mechanizmem. Oba systemy pozwalają życiu istnieć tylko o tyle, o ile przynosi użytek. W laboratorium godność znika pod mikroskopem. Kiedy mówimy o zwierzętach wykorzystywanych w laboratoriach, dyskusja niemal zawsze toczy się wokół konieczności badań, dobra nauki. W oficjalnych dokumentach, czy to unijnych, czy krajowych, używa się sformułowań takich jak zwierzęta wykorzystywane do celów naukowych, czy zwierzęta doświadczalne. No ale to język techniczny i w tym właśnie kryje się problem, bo im bardziej odczłowieczony język, tym łatwiej jest usprawiedliwiać praktyki, które w innym kontekście nazwalibyśmy przemocą. W Polsce obowiązuje ustawa o ochronie zwierząt wykorzystywanych do celów naukowych lub edukacyjnych, które zresztą implementuje dyrektywę 2010/63 na UE Parlamentu Europejskiego i Rady. I choć na papierze dokument ten wprowadza wiele zasad ochronnych, to nigdzie, ani w tej ustawie, ani w unijnej dyrektywie nie pojawia się słowo godność. A przecież raporty organizacji wyraźnie wskazują, że w wielu laboratoriach nadal łamanie zasad dobrostanu jest zjawiskiem powszechnym. Zwierzęta są chociażby poddawane powtarzalnym, bolesnym procedurom, czy często bez faktycznej kontroli skuteczności znieczulenia. I teraz pytanie o godność zwierzęcia laboratoryjnego jest w istocie pytaniem o granice człowieczeństwa. Bo czy moralność kończy się na progu laboratorium? Czy godność można zawiesić w imię postępu? Równie wstrząsający wymiar utraty godności pojawia się bardzo często po odejściu zwierzęcia. Tam, gdzie kończy się życie, zaczyna się biurokracja. I to widać bardzo wyraźnie w kontekście zwierząt gospodarskich. Przepisy mówią jasno: zwłoki zwierząt gospodarskich nie mogą być grzebane. Muszą być przekazane do zakładu utylizacyjnego. Czemu tak? Ano dlatego, że zwierzę traktowane jest jako produkt uboczny pochodzenia zwierzęcego kategorii pierwszej, czyli materiał niebezpieczny biologicznie.
Z sanitarnego punktu widzenia logiczne, z etycznego przerażające. System nie zna kategorii pożegnania, bo nie zna słowa godność. Całkiem niedawno jedna z fundacji, która pod swoją opieką ma zwierzęta gospodarskie, opisała taką scenę, która w mojej świadomości na pewno zostanie na bardzo, bardzo długo. Koń schorowany, starszy już, leczony, otoczony troską. Tymczasem, gdy umarł, zgodnie z przepisami należało wezwać firmę utylizacyjną. Wyciągarka ciągnęła ciało konia po błocie. Następnie został podstawiony kontener, zapełniony ciałami innych zwierząt. A koń, którym ona się opiekowała, został wrzucony na samą górę. To zgodne z przepisami. To jest legalne. Ale czy to jest godne? Nie tak dawno miałam okazję zobaczyć wystawę Miasto Zwierząt w Krakowie i powiem Wam, nie będę ukrywać, że ta wystawa dogłębnie mnie poruszyła. Pokazuje ona w ogóle coś znacznie głębszego niż estetykę współistnienia. Dla mnie ona brutalnie ujawnia nierówność międzygatunkową. Pokazuje, że o ile w teorii mówimy o empatii i trosce wobec zwierząt, to w praktyce nawet na poziomie przestrzennym odbieramy im podmiotowość. I tak, kolejny wymiar utraty godności to przestrzeń publiczna. Weźmy dla przykładu konie w dorożkach. W Krakowie, w Warszawie, w Zakopanem. Zmęczone, często odwodnione, stojące godzinami w upale na betonie. A przecież coraz więcej europejskich miast decyduje się na usunięcie ze swoich ulic w cudzysłowie atrakcji turystycznej w postaci dorożek. Przecież nie tak dawno burmistrz Malagi ogłosił, że miasto kończy z dorożkami dla turystów. Tymczasem w Polsce transport dorożkami ma się bardzo dobrze, pomimo tego, że organizacje zajmujące się ochroną praw zwierząt wielokrotnie alarmowały o bardzo trudnej sytuacji koni, które są zmuszane do ciągnięcia powozów z turystami. No i jasne, co prawda bodajże od nowego roku zasady funkcjonowania transportu konnego, chociażby do Morskiego Oka, mają zostać zmienione, no ale jednak to wciąż nie likwiduje problemu wykorzystywania koni do pracy.
W miastach w ogóle żyją tysiące zwierząt, które są gdzieś pomiędzy. No nie dzikie, ale też nie domowe. Gołębie, koty wolno żyjące, przeganiane, kopane. A przecież ta przestrzeń miejska jest również ich przestrzenią. No i teraz, jeśli w przepisach sanitarnych, porządkowych, planistycznych zwierzę występuje wyłącznie jako problem, zagrożenie epidemiologiczne, szkodnik, to w istocie odbieramy mu prawo do istnienia w przestrzeni wspólnej. Nie chodzi tu o prawo własności czy terytorium, lecz o prawo do obecności z godnością. Do tego, by nie być ciągle przeganianym, usuwanym, nazywanym szkodnikiem. No i właśnie a propos bycia nazywanym szkodnikiem. Na chwilę zatrzymam się jeszcze na terminologii, a na chwilę dlatego, że chciałabym o tym szerzej jednak opowiedzieć przy okazji kolejnych odcinków podcastu. W debacie o zwierzętach bardzo często pomija się słowną przestrzeń, jaką obejmujemy zwierzęta. A przecież to właśnie ten język tworzy ramy, w których możemy lub nie możemy zobaczyć także i godności innych istot. Wspominałam Wam o tym, że zwierzęta w przepisach prawnych, czy w raportach, czy nawet w takiej codziennej mowie funkcjonują jako sztuki, jednostki doświadczalne. Ale to nie są tylko słowa. To kategorie, które wyznaczają sposób myślenia. No bo jeśli coś jest materiałem, to można to zużyć. Jeśli jest sztuką, to można to sprzedać. Jeśli jest odpadem, to można to zutylizować. A zatem język staje się narzędziem systemowej depersonalizacji zwierząt. Przemoc nie jedno ma imię. Nie mówimy zabić, tylko uśmiercić. Nie mówimy śmierć, tylko padnięcie. To samo zresztą widać w języku codziennym. O zwierzęciu mówi się, że zdechło, nie umarło. A przecież to jedno słowo przesuwa całą oś znaczeniową. Z takiego poziomu podmiotu na poziom rzeczy. No i teraz człowiek umiera z godnością, często z rytuałem pożegnania. Zwierzę zdycha. Szybko, beznamiętnie, bez refleksji.
Jakby w ogóle jego odejście nie mogło być wydarzeniem moralnym, tylko takim faktem biologicznym. A przecież coraz więcej opiekunów, ludzi, którzy żyją z nimi naprawdę blisko, odczuwa intuicyjnie, tak, że to słowo kompletnie nie pasuje. Nie pasuje do ich relacji ze zwierzęciem. Mówią, mój pies odszedł, moja kotka umarła. To nie jest sentymentalizm. I proszę, nie nazywajmy tego sentymentalizmem. To jest akt przywrócenia godności poprzez język. Bo uznanie śmierci zwierzęcia za śmierć, nie zdechnięcie, to uznanie, że było kimś, nie czymś. I właśnie dlatego uważam, że rozmowa o godności zwierząt musi obejmować również refleksję nad językiem, którym się posługujemy. Bo dopóki mówimy o zwierzętach tak, jakby nie były zdolne do przeżywania własnego życia i własnej śmierci, dopóty bardzo trudno będzie nam w ogóle naprawdę zobaczyć w nich podmioty moralne. A może właśnie paradoksalnie nie prawo, nie technologia, tylko język stanie się takim pierwszym miejscem, w którym w ogóle zaczniemy im tę godność przywracać. Na samym początku powiedziałam Wam, że chciałabym zaprosić Was do rozmowy o czymś, o czym wcale nie jest w sposób prosty mówić. I w ogóle dlaczego uważam, że tak trudno jest mówić o godności zwierząt? Przede wszystkim my nie mamy wspólnego języka, który by tę godność jasno opisywał. Godność nie ma swojego rozdziału w ustawie o ochronie zwierząt. Nie ma przepisu, który mówi, zwierzęciu należy się traktowanie zgodne z jego godnością. W prawie nie istnieje więc pojęcie upokorzenia zwierzęcia. Po drugie, trudno o tym mówić, bo dotykamy sfery etycznego wstydu. Każdy system społeczny ma swoje obszary, które wypiera, by utrzymać komfort moralny. Współczesny świat, jak dla mnie, wyparł cierpienie i śmierć zwierząt. Przeniósł je za bardzo wysokie mury rzeźni, ferm, transportów, punktów utylizacji. My nie widzimy, jak ciało konia ciągnięte jest po błocie, jak ptak nie może stanąć na nogach. Nie widzimy, więc łatwiej nam wierzyć, że system działa.
Dlatego rozmowa o godności zwierząt to tak naprawdę rozmowa o tym, co społecznie wyparte, choć prawnie zalegalizowane. Po trzecie, temat jest szalenie trudny, bo jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze. Rzecz rozbija się o interesy ekonomiczne i definicję produkcyjności. Każdy przepis o ochronie zwierząt spotyka się z pytaniem, ile to będzie kosztować. Ale nikt już nie pyta, ile kosztuje utrata godności. I nie w sensie emocjonalnym, ale takim systemowym, czyli jakie skutki ma redukcja żywej istoty do statusu towaru. Po czwarte, trudno mówić o godności zwierząt, bo pojęcie to kojarzy się z człowiekiem. Zwierzęta przez wieki były postrzegane jako niższe, niezdolne do moralności, no więc pozbawione godności. Tymczasem współczesna etologia, neurobiologia, psychologia potwierdzają przecież, że wiele gatunków odczuwa emocje, lęk, przywiązanie, ciekawość, żałobę. Zauważcie, że Unia Europejska poprzez artykuł 13 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej formalnie uznaje zwierzęta za istoty czujące, co obliguje państwa członkowskie do uwzględniania ich dobrostanu w polityce, czy to unijnej, czy krajowej. No tyle tylko, że uznanie czucia nie jest wciąż uznaniem godności. I wreszcie trudno mówić o godności zwierząt, bo wymaga to spojrzenia na siebie z zewnątrz. Mówienie o godności zwierząt to przyznanie, że i prawo, i gospodarka, które stworzyliśmy, mogą być moralnie ułomnie. Że regulacje oparte na liczbach, temperaturach, obsadzie, długości transportu nie wystarczą, by zapewnić szacunek. Że coś fundamentalnego w naszym sposobie traktowania naprawdę wymaga korekty. Dopóki nie pojawi się język godności, zwierzęta będą w świetle prawa jedynie organizmami z ograniczonym prawem do niecierpienia, a nie istotami z prawem do bycia traktowanymi z szacunkiem. Niech zatem Światowy Dzień Godności będzie okazją, by zadać takie pytanie. Czy godność zwierzęcia jest tylko pobożnym życzeniem, czy fundamentem nowej kultury relacji między ludźmi a istotami, z którymi współdzielimy świat?
Dziękuję za Waszą dzisiejszą obecność. Niech godność stanie się naszym punktem odniesienia dla wszystkich istot zdolnych do odczuwania. Zmiany nie dzieją się same. Zmiany robi się razem. Dlatego bardzo, bardzo zapraszam Was do dyskusji, refleksji i dzielenia się Waszymi historiami. Do kolejnego usłyszenia.